Ponieważ MPGKiM jako spółka miejska został pozbawiony pewnych środków, bo nie tylko mieszkaniówka odeszła do spółdzielni mieszkaniowej, ale też pozbyto się cmentarza, obsługi cmentarza, tak? Więc tych dochodów takich, nazwijmy to pewnych, bo to są pewne źródła dochodu. Małe, nieduże, ale daj Boże każdemu. Pewne źródła dochodu, tak? W zamian dostano jakieś pieniądze, powiedzmy spore, na wysypisko śmieci. Załatwiono temat śmieci, jest na to dotacja, tego przedsiębiorstwa nie można zlikwidować, rozszerzyć, ale nic. Okej. Ale można je doposażyć. My mamy propozycję, żeby te dwa pozostałe przedsiębiorstwa skomasować w MPGKiM i wtedy te M zamienić z mieszkań na media. Bo woda jest medium, ciepło jest medium i tak dalej. Bo co to za MPEC kotłowni sztuk 1? W gruncie rzeczy nic się nie zmienia, wszystko zostaje, przepraszam. Likwidujemy sekretarkę, prezesa i panią księgową. No trzy etaty likwidujemy, ale pieniędzy zostaje dużo. Można przeznaczyć na inne osoby, które będą zatrudnione, a nawet więcej osób, które będą mogły wykonać pracę, odnowić coś dla miasta, zrobić zalew, tak? Bo tych dogórek, który tam czapkę, tą kierowniczą, to nam wystarczy. Także to jest jedną spółkę wrzucić i drugą. I, że tak powiem, przenieść ich do ludzkich warunków, bo serce mi się kraje, jak patrzę, w jakich warunkach MPG pracuje i MPEC. To urąga już standardom XXI wieku. Skoro już, że tak powiem, wodociągi zdobyły, udało im się kupić taką wspaniałą siedzibę, notabene uważam ten zakup za nietrafiony, może ze względu, że jest ładny i tak dalej, ale wydaje mi się, że akurat w tym momencie pieniądze, które zostały wydane, można było inaczej wydatkować, a jakby tu powiedzieć, z tej nieruchomości pieniądze były tak pewne, że pewniejszych nie ma, bo PGNiG jest jednym z najlepszych płatników w Polsce i tam ten podatek zawsze co roku wpływał, był pewny. Także, no ale skoro już się stało, mamy to, tak, bo to jest nasze, bo te spółki to też są nasze, bo 100% udziału miasta, no to okej, to wykorzystajmy je, tak? Skoro tam są fajne warunki, jest ładny, nie wiem, czy Państwo byliście, budynek, tak? Byliście Państwo w nowych wodociągach? Zwróciliście uwagę, gdzie stoją kalosze?
W 20-metrowym pokoju stoją tylko kalosze. Przy samym wejściu. Także tam metrów jest do bólu. Warunki są naprawdę super. Nie wiem, w gazowni może ktoś dawno temu był. Naprawdę tam jest fajny obiekt. Tak? Więc ci ludzie, którzy pracują naprawdę w urągających warunkach w MPC-u tutaj niedaleko, czy w MPG-ku, tam już naprawdę mało jest tych pokoi, że tak powiem, które są wykorzystywane. Już dawno nie było ich, a teraz to już jest w ogóle mało, bo inspektorzy wszyscy się przynieśli, nie wiem ile tam, 4-5 pokoi jest wykorzystanych, to spokojnie się wszystko tam zmieści. A mamy do wykorzystania jeszcze jeden obiekt, bo o MPC-u zapomnijmy, jego trzeba zburzyć. Bo tam nawet, nie wiem, no chyba że bezdomnym czy coś wyremontować, jeżeli będziecie Państwo mieli taki pomysł, to tak. Ale mamy obiekt MPG-ku. Nie chcę nic obiecywać, jak przyjdziecie Państwo na następne, to powiem, co ja bym chciał z nim zrobić. Ten obiekt po MPG-ku. A de facto siedziba jest vis-a-vis bazy MPG-ku. Więc tylko robi się wejście z drugiej strony, wszystko zostaje. Baza pod ręką. I MPG, i to wszystko ma wspaniałe możliwości. Doposażyć, kupić koparkę czy coś, niech kopią ten zalew. Niech robią coś, niech amfiteatr robią. Nie wiem, niech świadczą usługi nawet okolicznym. Przecież de facto te spółki żyją tylko z nas. Bo one nic więcej nie robią. One nie przynoszą dochodu. One tylko zabierają nasze pieniądze, a właściwie miasto im daje z naszych podatków, nic więcej. A one powinny przynosić dochód. I to jest właśnie ten potencjał, który trzeba wykorzystać. Skomasować, zrobić większą, ona wtedy ma większe możliwości, a jednocześnie de facto oszczędności są, bo na tych przerostach administracyjnych zyskuje się, tak? Ona ma więcej do, że tak powiem, inwestowania taka spółka. Właśnie w maszyny, w dodatkowy sprzęt, w ludzi, w komputery i inne rzeczy.